Mariola Wadas, witam Państwa w programie dietetycznym Polskiej Telewizji Regionalnej. Dziś o świętach Bożego Narodzenia porozmawiamy z panią Katarzyną Pruś z dębickiego Bonne Sante.
Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam do oglądania.
Święta Bożego Narodzenia to chyba jeden z najgorszych okresów dla naszego organizmu. Jak zatem być wiernym tradycji, a jednak nie zaszkodzić sobie?
Największym problemem świąt jest to, że kojarzy się nam on tutaj z przymusowym jedzeniem. To powoduje, że brakuje nam takich pozytywnych doświadczeń świątecznych. Wydaje nam się, że potrawy są ciężkostrawne, kaloryczne, tłuste, a przecież to od nas zależy, ile potraw zjemy i w jakiej one będą ilości.
Gdyby Pani mogła powiedzieć widzom Polskiej Telewizji Regionalnej, w jaki sposób dobrze przygotować się do tej kolacji wigilijnej?
Oczywiście możemy przygotować się do tutaj wieczerzy, natomiast nie jest to kwestia kilku dni, kilku godzin czy tygodni, tylko praca tutaj miesiącami. Na czym to polega? Na czym to polega? Zasada jest taka, im bardziej urozmaicamy swoją dietę, tym lepiej, tym odwdzięczy się nam on w święta. Na przykład jeśli osoba nie zjada w ogóle smażonych ryb, tylko cały czas jego dieta jest uzupełniana tylko i wyłącznie w inne mięso, na przykład schab, to rzeczywiście po zjedzeniu takiej ryby będzie czuł się ociążale, mimo że ryba jest lepiej trawiona przez nasz organizm niż sam schab. Dlatego też zachęcam tutaj, żeby całoroczna dieta była urozmaicana we wszystkie produkty. Tak naprawdę nasz organizm potrzebuje około 40 do 60 produktów tygodniowo, tak żeby tutaj ulec alergizacji czy nietolerancji pokarmowej.
Dieta w święta, czy jest to w ogóle możliwe, kiedy wokół tyle pokus?
Tak naprawdę musimy zastanowić się tutaj, co jest dla nas najważniejsze, czy jedzenie, czy też spędzenie czasu z bliskimi osobami w tej świątecznej atmosferze. Tak naprawdę jedzenie ma znaczenie tutaj drugorzędne. Możemy oczywiście podzielić się tutaj ze swoimi domownikami, bliskimi, naszymi nowymi nawykami żywieniowymi i jestem pewna, że tutaj uszanują nasze zdanie. Natomiast rzeczywiście jest tak, że w okresie tym świątecznym zapominamy o jedzeniu. Często wydaje nam się, że nie jedząc nic cały dzień, spokojnie wieczorem możemy zjeść sobie więcej, nic bardziej mylnego. Pamiętajmy o tym, aby zjadać jednak 5 posiłków dziennie. Co tutaj na co warto zwrócić uwagę, to na to, żeby wypijać zawsze szklankę wody przed danym posiłkiem. Oczywiście możemy zjeść sobie to, co jest na stole w ten wielki dzień. Natomiast pamiętajmy o tym, że kierujmy się tutaj rozsądkiem, umiarem, a nie jedzmy na akord. Pamiętajmy o tym, że jeśli rezygnujemy tutaj częściowo z diety, nie powinniśmy zwiększać swoich posiłków na talerzu, wybierając jak najmniej kaloryczne potrawy. Boże Narodzenie jest to czas, gdzie na stołach pojawiają się jabłka, pomarańcze, grejpfruty. Pamiętajmy, żeby nie zabrakło ich w naszej diecie również podczas świąt, dlatego że mają bardzo dużo witamin, składników mineralnych i również kwasy, które tutaj poprawiają nasze trawienie.
Dieta odchudzająca. Co by Pani jeszcze mogła powiedzieć o umiarze?
Jeśli chodzi tutaj o umiar, to rzeczywiście jest to czas, który nie jest najlepszym sprzymierzeńcem, kiedy staramy się zredukować masę ciała. Natomiast załóżmy, że kosztujemy wszystkie potrawy na stole, ale umówmy się, że jest to na zasadzie tylko kosztowania. Natomiast co tutaj więcej mogę powiedzieć, to to, żebyśmy nie sięgali po takie produkty, które gdzieś na co dzień mamy, typu ziemniaki, natomiast skupmy się rzeczywiście na tych świątecznych potrawach. Jest to czas, gdzie możemy sobie pozwolić, natomiast tak jak już wcześniej wspomniałam, pamiętajmy o tym, aby tutaj kierować się rozsądkiem i umiarem.
W święta nie zwracamy uwagi tak bardzo na kaloryczność, ale jednak zdarzają się osoby, które wciąż utrzymują tą dietę. Jak zatem odchudzić te tradycyjne potrawy?
Nawet podczas świąt nie wstydzimy się zapytać o jakieś lżejsze potrawy. Starajmy się zjadać po prostu lżejsze posiłki. Na przykład, jeśli chodzi o rybę, to nie musi być ona standardowo w panierce, może być ryba sauté, gdzie tutaj możemy ją popruszyć solą, pieprzem. Dla urozmaicenia można dodać również płatki migdałów, słonecznik czy też dynię. Jeśli mamy tutaj, możemy przygotowywać posiłki z bliskimi, warto na przykład do surówek, sałatek dodać tutaj oliwę z oliwek, natomiast nie używać już śmietany, zarówno do sałat, jak też zup czy barszczy. Jeśli chcemy tutaj całkowicie odchudzić niektóre dania, to również możemy zjeść zupę rybną, czy też śledzia w jogurcie lub w jabłku i również tradycji stanie się tutaj zadość.
Gdy wybieramy się jednak w odwiedziny do bliskich nam osób, wtedy nie patrzymy chyba tak bardzo na te kalorie, bo jednak tych słodkości i innych potraw jest cała masa. I co wtedy, gdy ta pokusa jest silniejsza?
Potrawy wigilijne są dla nas, a nie my dla nich. Dlatego też, kiedy jesteśmy u bliskich na wieczerzy, pamiętajmy o tym, żeby nie nakładać dużej ilości na talerz. Jeżeli mamy wpływ na to, jak są przygotowane te posiłki, wybierzmy na przykład upieczoną rybę, a nie smażoną. Nie zapominajmy również o wodzie, bo ona również jest tutaj bardzo pomocna, jeśli chodzi o trawienie.
No, święta wiążą się też z przejedzeniem najczęściej. Jak sobie z nim radzić?
Sposoby są różne. Ja najbardziej polecam spacer, dlatego że naturalny ruch usprawnia tutaj pasaż treści pokarmowej. Jeśli chodzi o środki farmakologiczne, to nie jestem tutaj zwolennikiem, żeby po nie sięgać. Lepiej zaparzyć sobie tutaj miętową herbatę.
Czy w okresie Nowego Roku tych pacjentów jest więcej? Mają te postanowienia noworoczne?
Tak, nowy rok, nowe postanowienia i coraz więcej pacjentów tak naprawdę. Kobiety, mężczyźni czy też dzieci stawiają sobie nowe cele, nowe postanowienia noworoczne i rzeczywiście jest ich więcej niż przed świętami. Dlatego też zapraszam wszystkich chętnych na taką bezpłatną konsultację dietetyczną.
Moi pacjenci otrzymują ode mnie specjalne planery świąteczne, dzięki którym nie muszą być na restrykcyjnych dietach. Mogą pozwolić sobie na dowolną kolację wigilijną. Pamiętajmy o tym, że święta to magiczny czas spędzony w gronie najbliższych. Te święta będą wyjątkowe, dlatego też wybierajmy wyjątkowe prezenty, mądrze i zdrowo. Zapraszam wszystkich chętnych do zakupu takich bonów podarunkowych, gdzie mogą Państwo nabyć konsultacje dietetyczne, czy też kuracje oraz prezenty, które przygotowałyśmy w tym roku. Są to zestawy witamin i naturalnych kosmetyków.